Witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy końcówkę mocy firmy Tandberg, model 3003. Ja jeszcze do zestawu z tą końcówką robiłem jakiś czas temu przedwzmacniacz, ale filmu o nim nie robiłem. Natomiast myślę, że końcówka jest na tyle ciekawa, aby Państwu tą konstrukcję przedstawić. Tak więc odkręcamy i za chwileczkę zobaczymy, co prezentuje wnętrze. Tutaj mamy taki dość nietypowy system jakby montażu obudowy, składania tego wszystkiego. Mamy tutaj takie śrubki, które się potocznie nazywa brokami. Jak te broki sobie wykręcimy, to dopiero możemy panel rozsunąć i zdemontować. Następnie kolejny panel musimy odkręcić dwie sześciokątne śrubki. To raczej już klasyka w przypadku sprzętu firmy Tandberg, że mamy tutaj wszystko skręcane na śrubki płaskie, na sześciokątne, tranzystory Motorola MJ1523 oraz MJ1522. Wszystko w oryginale, po dwie pary tranzystorów na kanał, oryginalne rezystory emiterowe tutaj wypuszczone przez blok radiatora. Tutaj przytwierdzony tranzystor kompensacji temperaturowej, chłodzony mostek prostowniczy, tutaj dwa kondensatory, przekaźnik zabezpieczeń. Zbyt wiele tutaj roboty nie będziemy oczywiście mieli. I tak to wygląda od spodu. Podobnie to jest zrobione jak właśnie tamten preamp, czyli strona elementów jest od spodu, natomiast od góry mamy stronę lutowania. Coś tutaj już kiedyś lutowane było, jakieś tam pojedyncze zimne luty. Zobaczymy jak z kondensatorami. Tak więc musimy jeszcze ten spód odkręcić, abyśmy się dostali do wszystkich potrzebnych nam elementów. Dobra, i urządzenie otwarte i nic tutaj nie było robione, przynajmniej jeśli chodzi o kondensatory. Tutaj niektóre to już zaczęły tracić swoje koszulki. Tutaj mamy doprowadzenie sygnału, dwie regulacje, prąd spocznikowy plus zapewne offset. I co tutaj więcej powiedzieć? Końcówka dosyć, dosyć prosta w swojej budowie, zaledwie 4 kondensatory na stronę, ale o, teraz dopiero mi się to rzuciło w oczy. Jedna strona i druga ma inne kondensatory, ale Oba typy, bo w preampie były właśnie kondensatory <clears throat> Matsushity, a tutaj z jednej strony mamy i Matsushitę, i Elnę. Tak więc no coś tutaj kiedyś było naprawiane, bądź wyszło tak z fabryki. Ciężko mi to niestety jednoznacznie oczywiście stwierdzić. Dobra, i kondensatory mam powymieniane. Jeszcze tylko wyczyszczenie przekaźnika, wymiana kondensatora przeciwzakłóceniowego, sprawdzenie pojemności tych osiowych kondensatorów Siemensa, przelutować do końca płytkę, umyć, ustawić i 2,5 godzinki i po serwisie. I czas na wymianę kondensatora przeciwzakłóceniowego. To jest jeden z obowiązkowych zawsze punktów serwisu, jeśli mamy do czynienia z takimi kondensatorami Rify. Dobra, i urządzenie gotowe. Płytki przelutowane, umyte, urządzenie z grubsza wydmuchane z kurzu, kondensatory wymienione, punkty pracy ustawione, przekaźnik wyczyszczony, kondensator przeciwzakłóceniowy również wymieniony. Jeszcze raz przetrę ten transformator. I urządzenie gotowe do dalszej eksploatacji. Natomiast w drugiej części filmu chciałem troszkę ponarzekać. Dzień wczorajszy. Wchodzę sobie na stronę serwisu moją na Facebooku, patrzę, negatywny komentarz. Mówię, kurczę, co tam się wydarzyło. Żadnych reklamacji w ostatnim czasie nie było, no to mówię, o co chodzi. Pan postanowił skomentować, a raczej ocenić to, że nie może się do mnie dodzwonić. Ten temat ciągnie się praktycznie od początku istnienia serwisu. Ja wiem, że może nie powinienem na to narzekać, bo jeśli nie będzie klientów, to nie będzie też pracy dla mnie. Ale klienci też muszą zrozumieć, że poza serwisem również jest życie. Jak większość z Was wie, serwis nie jest moją jedyną pracą i nie jest jedynym źródłem utrzymania. Ja swój czas wolny, czyli przysłowiową dobę, muszę podzielić na pracę w serwisie, na pracę w fabryce, na obowiązki domowe, na wychowanie dzieci i cząstkę tego czasu na realizację jakichś swoich pasji.
Tak więc naprawdę nie miejcie mi za złe tego, że nie można się do mnie dodzwonić, bo telefony naprawdę dzwonią o różnych porach. Potrafią dzwonić o północy, o 23, gdy dzieci już śpią. Potrafią dzwonić od 6 rano. Więc ten telefon często jest wyciszony. A gdy ja rano wstanę i mam 30 nieodebranych połączeń, to ja naprawdę nie wiem, za co mam się złapać. Czy ubrać, zawieźć dzieci do szkoły, pojechać do serwisu na kilka godzin popracować, czy usiąść przy stole i oddzwonić do wszystkich osób, które próbowały się na przykład dnia czy wieczora poprzedniego do mnie dodzwonić. To jest kwestia numer 1. Druga kwestia też z dnia wczorajszego. Nie wiem, czy pan tutaj te filmy ogląda, czy nie ogląda. Ale tak, przyjąłem na serwis pewne urządzenie. Zamówiłem do niego kondensatory, inne tam elementy. Urządzenie jest sprawne, ale wymaga renowacji. No i pan pisze wczoraj SMS-a, że minęły już 4 tygodnie, jak sprawa się ma. No to odpisałem zgodnie z prawdą, że na chwilę obecną nie jestem, że na chwilę obecną prace stoją w miejscu i nie jestem w stanie określić, czy to będzie kolejne 2 tygodnie, czy może 2 miesiące, bo ja nie lubię tak ludzi zwodzić i obiecywać, że już urządzenie jest robione, a później się okaże, że nie jest robione, więc zgodnie z prawdą odpisałem, że no nie jestem w stanie w przybliżeniu daty zakończenia tego serwisu niestety podać. No i pan się tutaj troszkę oburzył, że to... A, no jeszcze jako powód tych opóźnień podałem, że mamy trwający cały czas remont mieszkania, tak, no, a to jakieś wypadki losowe, czyli chore dzieci na przykład. Zresztą nie wiem, czy na filmie to będzie słychać. Ja też jestem teraz dość poważnie przeziębiony, a mimo to muszę chodzić i do jednej pracy, i do drugiej pracy. Ja w całym swoim kilkunastoletnim życiu zawodowym byłem dosłownie jeden raz na L4 i to można powiedzieć przymusowo w czasach COVID-u. Natalka załapała COVID-a, a ja jako domownik po prostu przymusowo zostałem wysłany na kwarantannę i skończyło się to L4, ale z własnej nieprzymuszonej woli ja naprawdę z ciężkimi grypami, z ciężkimi przeziębieniami zawsze do pracy chodziłem, czy to jednej, czy drugiej. No ale mówię, no czasami jest przeziębienie, czasami jest przeziębienie dzieci, to też komplikuje cały jakby porządek dnia.
Oprócz tego rozpoczął się oczywiście sezon motocyklowy, więc to jest jedna z naszych pasji. Już kilka sezonów jeździmy na 125, ale przyszedł czas na zrobienie kategorii A i zakup jakichś większych maszyn. Ten film nagrywam w niedzielę 27, a 30 w środę mamy egzamin. Możecie trzymać za nas kciuki, bo oboje w tym samym dniu zdajemy egzamin z Natalką. No i tak zgodnie z prawdą panu napisałem, że mamy trwający remont mieszkania, mamy przeziębione dzieci, zaczyna się sezon letni, więc mamy też jakieś swoje inne obowiązki, pasje i kilka tam jeszcze innych powodów. Może pan źle to po prostu odebrał, ale no, chciałem po prostu dać do zrozumienia, że człowiek nie jest robotem i nie spędza 24 godzin na serwisie, a ludzie po prostu tak to odbierają. Dzwoniąc, pytając, kiedy mój, kiedy mój. Ja jako serwisant jestem jeden klient i ja tych klientów, że tak powiem, pod opieką mam kilkudziesięciu lub nawet kilkuset tych, którzy gdzieś tam jeszcze czekają na swoją kolejkę. No a z punktu widzenia klienta, no to on ma mnie jednego na głowie. Tak więc naprawdę już wiele razy też prosiłem o zrozumienie, o wyrozumiałość, o cierpliwość, bo w miarę możliwości tyle, ile tego czasu wolnego mam, to tyle tego czasu wolnego na serwis poświęcam. Jak wiecie, no Natalka też pomaga w serwisie, ale właśnie gdy są chore dzieci, gdy są inne obowiązki, no to ja w tym serwisie, ja na ten serwis przyjeżdżam sam. Druga kwestia, którą jeszcze chciałem też poruszyć, bo czasami ktoś wyśle jakiś sprzęt na serwis, ale widzi te publikowane filmiki. No jak to tak jest, że tu pan pisze, że nie ma czasu, czy coś tam, a cały czas te filmiki się pojawiają. Te filmiki pojawiają się już dawno nagrane. To jest jeden filmik teraz, który kręcę, który opublikuję szybciej, ale wszystkie inne filmiki to one są po prostu z pamięci telefonu co 3-4 dni systematycznie wrzucane, ale są nagrane dawno, dawno temu. I jeszcze jedna kwestia, która powoduje jakieś tam opóźnienia. No to niestety są oczywiście reklamacje. Ja o reklamacjach już wielokrotnie wspominałem. Czasami są to gdzieś tam moje fuck-upy, no kto nic nie robi, ten się nie myli. Czasami człowiek się pomyli. Ostatnio miałem sytuację na przykład Z jednym z odtwarzaczy Sony. Miałem dwa odtwarzacze do zrobienia od jednego właściciela. Jeden odtwarzacz zrobiłem, pan bardzo zadowolony. Wysłał za ileś tam dni czy tygodni kolejny odtwarzacz. Też go zrobiłem. Pan prosił o wymianę pasków. W pewnych modelach urządzeń, jak na przykład transporty Sony CDP 557 ESD, X7 ESD czy X77, ja pasków staram się nie wymieniać, jeśli one naprawdę tego nie wymagają, bo jest to dość... Oczywiście to jest pancerna mechanika, ale na swój sposób kapryśna i wrażliwa na jakość tych pasków. Czasami paski w zamienniku są po prostu tak tragicznej jakości i po chwili przestają spełniać swoje zadanie, że jeśli uznaję, że paski oryginalne są w dobrym stanie, to wolę je zostawić. I tak też uczyniłem w tym przypadku. No pan się też troszkę oburzył, że tym razem nie jest zadowolony. <laughs> Sprzęt oczywiście odesłał. Dorzucił też swoje paski, które tam kiedyś zakupił. No i sprzęt do mnie dotarł. Ja go naprawdę kilkadziesiąt razy tą szufladę otworzyłem, zamknąłem. Szuflada pracowała na tych starych paskach nadal bezbłędnie. Założyłem ten komplet nowych jego pasków i szuflada pracuje identycznie. Więc coś się po prostu moim zdaniem w transporcie wzruszyło, no ale to wszystko powoduje jakiś stres. Stres dla mnie, stres dla klienta. Dla mnie kolejna robota, którą muszę odpakować, zrobić, zapakować, przetestować. A czasami, ale mówię, no to są jakieś tam fuck-upy, które są zależne czasami ode mnie, czasami nie są zależne, bo czasami coś się uszkodzi w transporcie, o tym też wielokrotnie wspominałem, ale czasami dochodzą takie kuriozalne sytuacje, jakie za chwilę Państwu opiszę. Dobra, kontynuujmy. Pamiętacie takie urządzenie? Vincent CD7. Tutaj był problem z pracą lasera. Był o tym filmik na kanale. Tutaj się przywieszał prawdopodobnie silniczek napędu karetki. Była wymieniana mechanika, ponieważ zakupiony laser z mechaniką nie chciał tutaj współpracować, więc została wymieniona tylko mechanika. Laser był stary, odtwarzacz był przetestowany, był nagrany filmik, wszystko działało. Urządzenie zostało skręcone i wydane. Sprzęt odbierała małżonka właściciela, ponieważ właściciel pracuje za granicą. Odebrała sprzęt osobiście, zawiozła do domu i pan dzwoni do mnie, że żona przekazała, że urządzenie nie działa. To znaczy nie świeci wyświetlacz i nie otwiera się szuflada. I tak się też faktycznie dzieje. Jest jakaś tam procedura rozgrzewania lamp.
Słychać kliknięcie przekaźnika po kilkunastu sekundach. O, teraz właśnie było. Ale urządzenie jest niefunkcjonujące. Z grubsza pomierzyłem wszystkie napięcia. W większości tutaj wszystko się zgadza. I to jest temat, który rozwala mi po prostu głowę. Bo gdyby na przykład tego filmiku, znaczy po co też są właśnie te filmiki? No po to właśnie między innymi, żeby w jakiś sposób się zabezpieczyć. No i właściciel oczywiście jest wyrozumiały i tutaj żadnych pretensji nie ma. Ale mówię, no to jest temat, który rozwala mi głowę, bo urządzenie skręcone, przewiezione autem z jednej miejscowości do drugiej miejscowości, czyli nawet nie wysyłane kurierem, no po prostu samo z siebie przestało działać. Bo gdyby tutaj jeszcze była jakaś gruba naprawa, czy jakiekolwiek inne ingerencje, ale tutaj był tylko laser wyjęty, wsadzona nowa mechanika na starym laserze, wszystko przetestowane, złożone, żadne inne tutaj wtyczki nie były odpinane, urządzenie nie widziało nawet lutownicy. To jest temat, który w kwestii tych właśnie reklamacji, który po prostu no, rozwala mi głowę, bo jak coś spierniczę i do tego dojdę, no to to poprawię, posypię głowę popiołem i temat zamknięty, ale tutaj urządzenie zdjęte ze stołu, zawinięte w folię i oddane, wraca kompletnie niesprawne. I teraz powiedzcie, co ja mam z tym zrobić, bo do urządzenia nie ma schematu kompletnie. W sieci jest garstka informacji, urządzenie jest dosyć współczesne, więc prawdopodobnie może nawet poza tym laserem to jeszcze się nikomu poważnie właśnie nie zepsuło. Ogólnie Vincent jest znany ze swojej awaryjności, bo ja o Vincencie to chyba swoje zdanie kiedyś już przedstawiałem. Tych niższych modeli odtwarzaczy to się naprawdę przewinęło cała, cała masa przez serwis, też z różnymi usterkami. No ale gdy urządzenie trafi do mnie na serwis niedziałające, a ja go nie będę w stanie naprawić, no to po prostu stwierdzę, no panie, może za słaby jestem, czy jakiś tam inny powód, no po prostu nie jestem w stanie go naprawić i muszę go panu zwrócić. Natomiast tutaj urządzenie jest takie, do którego ja rączki wkładałem. Mówię, no nie w części elektroniki, ale mimo wszystko no, to urządzenie u mnie było na serwisie, więc do mnie na tą reklamację wróciło, ale urządzenie kompletnie nie działa. Nie załączają się przekaźniki wyjścia audio. Mówię, klika tutaj jeden przekaźnik, prawdopodobnie gdzieś to jest przekaźnik od zasilacza.
Mówię, napięcia z grubsza wszystkie się zgadzają. No mamy tutaj oczywiście jakieś mikroprocesory. To jest jakiś mikroprocesor dedykowany zapewne do tego odtwarzacza z wsadem. Nie wiem kompletnie, co tutaj się mogło zadziać. Więc mówię, to są takie tematy, które naprawdę rozwalają głowę. No ja z punktu widzenia klienta innego, no częściowo to rozumiem, no bo co klienta A interesuje to, że ja mam reklamację dla klienta B do zrobienia, ale dla mnie to wszystko generuje opóźnienia, tak? Bo ja zamiast robić teraz, powiedzmy, umówione sprzęty na jakiś tam konkretny termin, no to ja poświęcam dzień, poświęcam drugi, trzeci, czwarty, później to urządzenie odstawiam powiedzmy na kilka dni, no bo siedząc przy tym urządzeniu przez tydzień czasu, po prostu głowa już tak paruje i już żadne nowe pomysły do tej głowy nie wejdą, tak? Później dzwoni właściciel, pyta, no panie, jak tam minęły 2 czy 3 tygodnie, panie, jak tam sprawa mojej reklamacji? No i to jest takie błędne, błędne koło niestety. Już kiedyś też o tym wspominałem. No po prostu nie da się dotrzymać tutaj terminów, bo to ta robota nie jest taka zero-jedynkowa jak powiedzmy w sklepie, tak? Sprzedajemy coś, pakujemy, do widzenia, kolejny klient. Usługi to jest zupełnie inna para kaloszy. Tak więc mówię, to jest temat, który już od 3 tygodni mi rozwala głowę i nie mam kompletnie pomysłu, co mam z tym odtwarzaczem zrobić. Tak więc to chyba tyle, co chciałem w tym filmie Państwu przekazać. Troszkę mojego narzekania, troszkę prozy serwisowej, żeby Państwu pokazać, z czym tutaj w serwisie trzeba się niestety mierzyć. Tak więc Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. I zapraszam do dyskusji merytorycznej w komentarzach. Być może ktoś miał taki przypadek z takim Vincentem, może ktoś ma jakieś materiały serwisowe, cokolwiek. Za wszelką pomoc będę wdzięczny. Pozdrawiam i do zobaczenia.